Cześć, z tej strony CrasH kropka P L i jest to już siódmy odcinek Let's Play Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Ten odcinek niestety będzie krótki, ponieważ mam mało miejsca na dyskach. No to co, nic innego. Nie gadamy, tylko zaczynamy. Teraz mamy iść na trzecie piętro i udać się na lekcję za zajęć y, przeciw y, obrony, y, obrona przeciw czarnej magii z profesorem Quirrellem. I uczymy się nowego zaklęcia, które się zwie Lumos. Tu będzie scenka teraz.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor.
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
To lecimy na zajęcia.
Today we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell. Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the
Wzór nie jest taki trudny, przypomina on księżyc.
Release the button when you're done.
Dobra, lecimy, lecimy dalej. Git. osiemdziesiąt sześć procent.
An outstanding effort, Mister Potter.
Tak, dziękuję.
Five points for Gryffindor.
Dobra, pięć punkcików.
And again, Mister Potter, let's see what you can do.
Teraz sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt pięć, przepraszam.
Zwalniam, żeby było więcej procent. O, świetnie. O, aż dziewięćdziesiąt osiem. No ale pewnie na czwartej części lekcji zwalę to.
Well done, Mister Potter. Ten points for Gryffindor. And again, Mister Potter, let's see what you can do.
dziesięć. Dobra. Teraz za osiemdziesiąt lecimy. Czas, czas, czas. Będzie. Powinno być. Dobra, git. dziewięćdziesiąt. piętnaście punktów teraz.
An outstanding effort, Mister Potter. Fifteen points for Gryffindor.
No, mamy równo dwusetkę.
And again, Mister Potter, let's see what you can do.
No i pewnie teraz zwalę. Dobra, lecimy z tym koksem. No trochę wyszłem. Będzie. Powinno być. Jezu, jeden procent. Ajdź. Było blisko, było blisko.
Close, but not the correct shape.
Nie będę się denerwował. Ale to już jest ostatnia lekcja, więc powinienem się denerwować, ale nie zrobię tego. A teraz mamy sp-, wyzwanie światła, czyli sprawdzian z Lumos.
You may begin the Lumos challenge to practice the spell. Follow me, Mister Potter.
Lumos możemy rzucać tylko na gargulcach. To są właśnie takie rzeźby.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button.
Jeżeli rzucimy Lumos na ten gargulec, to pojawią nam się takie chmurki.
You may practice on that gargoyle.
Takie chmurki z-, zrobione ze światła. Na przykład jak będziemy mieli jakąś przepaść, to właśnie, o właśnie taka chmurka się pojawi i będzie trzeba, trzeba tylko przez nią przeskoczyć.
Quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end.
No. Tylko mamy... I teraz tylko trzeba pozbierać gwiazdki. Tu mamy skrzynię znowu. Tu mamy gargulec pierwszy, drugi, przepraszam. No właśnie takie chmurki będą się pojawiać.
Idę do drugiego pomieszczenia. Tam właśnie też będzie gargulec. Hop. Hop. Druga gwiazdka, skrzynka. Gargulec. Tu mamy save'a. Mamy trzecią gwiazdkę. A właśnie, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że te chmurki mogą się przesuwać. Yy, na górę, na dół i w górę. Zapomniałem o tym kompletnie. Jak znajdę save'a, będę już kończył. Ale to już będzie piąta gwiazdka. Czwarta, przepraszam. No właśnie, tu mamy save'a, ale jeszcze zrobię sobie walkę z Irytkiem. Piąta gwiazdka dopiero.
Young Potter, you're absolutely
Dobra.
Tłuczemy go, tłuczemy. No i ja będę kończył, no cóż, nie innego. Yy, dziękuję za oglądanie. Proszę o oglądanie i subskry- subskrypcję mojego kanału. Dzięki, cześć, mówił CrasH kropka P L. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.